Hej, witam Cię w kolejnym nagraniu, bardzo istotnym i bardzo ważnym nagraniu. Myślę, że dla wszystkich, którzy interesują się giełdą, dla wszystkich początkujących, jak i również średnio zaawansowanych, bo myślę, że zaawansowani oczywiście doskonale będą wiedzieć, o czym chcę mówić. To będzie bardzo istotny temat, zresztą tytuł myślę, że jest bardzo jasny. Banki, bez nich nie ma hossy na giełdzie papierów wartościowych i tak naprawdę każdy może sobie zadawać pytanie, o co chodzi, o co kaman, a nim do tego przejdę, to przede wszystkim chciałbym z tego uczynić kolejny taki systematyczny cykl nagrań, cykl takich naszych spotkań tutaj na właśnie YouTubie pod kątem tego, że ok, mamy już spółki gamingowe i im poświęcam sporo uwagi. Mamy ten portfel, który jest zbudowany właśnie z 31 wszystkich spółek notowanych na giełdzie, czy to na głównym parkiecie, czy na New Connectie, tak więc co niedzielę ukazuje się to nagranie. I chciałbym też właśnie ze spółek bankowych, czyli 15 spółek, które tworzą ten indeks WIG Banki, też utworzyć taki cykl, jeżeli czas mi oczywiście pozwoli, raz w tygodniu zerknąć na spółki właśnie bankowe, bo myślę, że tak naprawdę jest to clue, jeżeli chcemy odrodzenia i odżycia tak naprawdę jakichś z jasnych sygnałów, które będą pokazywać, że mamy to odreagowanie, że jest jakaś nadzieja ku temu, że ta hossa może się zacząć, może mieć gdzieś miejsce w jakiejś niedalekiej przyszłości, no to przede wszystkim to jest podstawa, którą musisz obserwować. WIG Banki to jest podstawa, która wpływa bardzo mocno na giełdę. Są to kluczowe spółki, które są notowane na warszawskim parkiecie i w dzisiejszym nagraniu, oczywiście to jest nagranie skierowane głównie do osób, które chcą tego typu informacji, chcą zapoznać się z tego typu informacjami. Jak jesteś zaawansowany, to myślę, że nie ma co Cię zanudzać, chyba że chcesz po prostu mnie posłuchać. Tak więc myślę, że to będzie taki cykl, pierwsze nagranie odnośnie wyjaśnienia tego, dlaczego w ogóle zajmę się tym właśnie WIG-iem banki i dlaczego to jest istotne, żeby na to patrzeć, a w kolejnych cyklach i myślę, że w tym również oczywiście będziemy analizować poszczególne spółki, oczywiście tak poglądowo, w perspektywie na wykresach tygodniowych zerkniemy na to oczywiście, jak również teraz widzisz, już kursy są zapisane, tak więc myślę, że też stworzę taki statystyczny, hipotetyczny portfel, jaki ma miejsce na spółkach gamingowych, który opowiadam, gdyż dzięki temu też będziemy mieć jasną informację, czy nadal ta zrzuta na spółkach bankowych następuje i się pogłębia, czy będziemy mieć jakieś odreagowania. Będzie to bardzo jasne, bardzo widoczne, bo ja oczywiście takie zestawienia dla siebie prowadzę i myślę, że też chętnie się z Tobą tym podzielę właśnie w tych nagraniach. Tym bardziej warto się tym zainteresować, tym pod kątem tego, że no te Te informacje są bardzo kluczowe i bardzo ważne i powinieneś je wiedzieć. Jeżeli interesujesz się giełdą, jeżeli interesujesz się polską giełdą papierów wartościowych, to bez banków ani rusz. I to trzeba powiedzieć jasno i dobitnie i musisz to wiedzieć. Gaming ok, gaming rozbudza wyobraźnię, jest najbardziej płynny, jeżeli chodzi o New Connect, daje fajnie zarobić, są duże stopy zwrotu, ale jeżeli patrzymy na horyzont długoterminowy, jeżeli patrzymy na największe obroty, gigantyczne obroty, to są właśnie banki. One stanowią ten trzon i one generują tak naprawdę te nawet już sygnały, można powiedzieć, lekko wyprzedzające pod to, co może się zadziać na warszawskim parkiecie i warto przede wszystkim je śledzić, warto je obserwować i temu ma służyć ten cykl naszych spotkań. Mam nadzieję, że Ci się oczywiście ten pomysł spodoba. Daj znać w komentarzach, co o tym myślisz. A dla mnie jako bonus, Ciebie to nic nie kosztuje, zostaw tą łapkę w górę, kliknij dzwoneczek, kliknij suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, jeżeli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, to witam Cię serdecznie. Myślę, że jesteś w odpowiednim miejscu i również jeżeli jeszcze nie jesteś pasjonatą giełdy papierów wartościowych, to mam nadzieję, że dzięki tym naszym spotkaniom również zaczniesz pasjonować się tym rynkiem, bo daje on niesamowite możliwości, jak najbardziej jest płynny dla inwestorów indywidualnych i naprawdę jest niesamowitą alternatywą budowania swoich profitów, budowania swojego zyskownego portfela właśnie w oparciu o spółki notowane na GPW. Tak więc ok. Przejdźmy teraz po kolei do informacji tych kluczowych, tych najważniejszych. Tak więc dlaczego mówię, że bez banków nie ma hossy na giełdzie? Wynika to z bardzo ważnego i kluczowego elementu. Tutaj pokazuję Ci przede wszystkim zestawienie WIG-u banki, ale zanim do niego przejdziemy i na nim się szczegółowo skupimy, to zwróć uwagę na WIG20, czyli indeks blue chipów największych spółek notowanych na warszawskim parkiecie. I przeanalizujmy to, co jest najważniejsze i kluczowe w tym indeksie, które spółki go tworzą. To są wielkie korporacje, największe polskie firmy, które wchodzą w skład, a w ich trzonie mamy 5 banków. 5 banków, tak jak widzisz, zaznaczyłem je na żółto w kolejności tutaj, po udziale w indeksie. Tak jak możesz obejrzeć moje podstawy, które gdzieś Cię tutaj informowałem, zachęcam Cię do tego, żebyś wracał do tych nagrań, bo one naprawdę są istotne, są ważne, są pogrupowane w playlistach, możesz je łatwo gdzieś tam podszukiwać i sobie posłuchać. To jest klucz. Jeżeli patrzysz sobie na WIG20, to dlatego zwracamy uwagę na banki, bo jeżeli chodzi o ten sektor, to tak jak widzisz tutaj masz wyliczone, udział procentowy w WIG-u banki to jest aż 32% ponad, prawie 33%. To stanowią tylko właśnie te 5 banków, tak więc pozostałe 15 spółek które mamy notowane, są spoza tego sektora, a te 33% to już jest udział, czyli mamy jedną tak naprawdę trzecią indeksu, to są właśnie banki. Jeżeli chodzi o udział w obrotach sesji, możesz sobie nawet zerknąć, bo popatrz tutaj, przeanalizujmy. PKO BP, udział w indeksie prawie 16%, PKO SA 7,76%, santander 5,09%, mBank 2% i Alior 1,92%. Ale popatrz też, jakie są obroty w udziale na sesji. To są oczywiście średnie, bo to jest sesja piątkowa. To jest prawie 30%, jeżeli chodzi o obroty, czyli też 31 trzecia całego obrotu WIG-u 20 jest generowana przez banki. 10% generował PKO BP, aż 15% i popatrz sobie historycznie, to jest numer 1 na całym WIG-u, gdzie PKO SA wygenerowało obrót. Santander 2,2, 0,8, mBank 1,4, Alior. Tak więc naprawdę to są bardzo znaczące cyfry i dlatego właśnie one wpływają kluczowo na to, co się dzieje po prostu na warszawskiej giełdzie i są one bardzo istotne i bardzo ważne ku temu, że są takim przedsionkiem tak naprawdę ku temu, co się dzieje, takim coś musi się wydarzyć bardzo pozytywnego na bankach, muszą one, że tak powiem, odreagowywać, musi się coś na nich dziać, żeby tak naprawdę śladem banków mogły podążać pozostałe spółki. Tak jak CD Projekt nadaje ton i kierunek i był takim, i jest królem nadal zresztą gamingu polskiego, jak Playway generuje, jest takim generatorem, inkubatorem spółek, które wchodzą na warszawski parkiet, na New Connect i gdzieś zasila nam szereg tych spółek gamingowych. Tak właśnie WIG Banki jest takim kierunkowskazem na giełdzie, jest taką chorągiewką, która tak naprawdę nadaje ton tego, co się dzieje i w zależności od tego, w którą stronę wiatr zawieje, to jeżeli mamy bessę na bankach, to wiadomo, że będziemy WIG 20 ściągane, a co przez to też nie będzie raczej możliwości tego, żeby hossa zaistniała, jak również jeżeli wiatr wieje pomyślnie, no to wiadomo, że te banki będą tutaj ciągnąć ten indeks do góry i dzięki temu będziemy mieli możliwość wygenerowania dodatkowych profitów. Z racji tego też, że banki są dużymi spółkami, w większości da się je też shortować, tak więc weź pod uwagę, że większość brokerów daje też możliwość tutaj na możliwość shortowania tych banków, czyli również grania na spadki, tak więc ci wszyscy, którzy nawet teraz, korzystając na tej fali mocno wyprzedażowej banków, grają na krótko, czyli sprzedają po prostu te akcje, też na tym zarabiają, tak więc no to też jest kolejna korzyść, że warto obserwować WIG banki, z racji tego, że no, masz okazję, tak jak na Forexie, grać w dwie strony i zarabiać na nich w dwie strony, oczywiście na rynkach nielewarowanych. Tak więc no myślę, że tych aspektów takich przemawiających za jest sporo, jest dużo i tym bardziej warto się tym zainteresować. Oczywiście tutaj Możesz się dokładnie przyjrzeć tym poszczególnym cyfrom, ale nie na WIG-u 20 chcę się skupić, tylko chciałem Ci teraz wyjaśnić, dlaczego właśnie WIG banki, dlaczego warto przede wszystkim na to patrzeć i zwracać na to uwagę. To są najważniejsze przesłanki ku temu, że jednak warto się nad tym pochylić i zwrócić na to uwagę. I teraz przeanalizujmy sobie po kolei. Tutaj masz kurs aktualny zamknięcie na piątek, tak więc widzisz, że to są spółki w bardzo różnorodnych cenach. Bo PKO BP potrafi kosztować, czyli numer 1, jeżeli chodzi o WIG 20, 38 zł, SA kosztuje 97, Santander 307, ale też no, mamy z drugiej strony te mniejsze banki, które, nie wiem, możesz kupić Getin za 42 grosze, za złotówkę i 5 groszy Getin jako cały holding, potem masz Ideę za 2 zł, ale również masz Millennium za 7 zł, tak więc no, ta rozpiętość cenowa mBank za 318 jest olbrzymia, tak jak widzisz. I tak naprawdę każdy bank ma swoją charakterystykę. Tak jak tutaj możesz zobaczyć, z tych 15 banków tylko w piątek 3 były na plusie, z czego BOŚ drożał o 3%, a reszta tak naprawdę leciała dosyć dynamicznie w dół. Zresztą Millennium poleciało prawie 3,45, minus 2% Santander poleciał. Tak więc no to są dosyć znaczne obroty i zresztą popatrz, na jaki jest obrót na sesję. Tu już nie mamy do czynienia tak naprawdę z jakimiś marnymi obrotami. Jeżeli chodzi o banki, są to spółki bardzo płynne, są to spółki handlowane przez instytucje, handlowane przez grubasów, rekinów, przez wszystkich, którzy dysponują olbrzymim kapitałem, bo tak jak widzisz, jeżeli to jest obrót na sesję, czyli w 8 godzin przemieli się akcji za 65 milionów, 95 milionów, a niejednokrotnie oczywiście te cyfry potrafią być większe. Tak więc no jak widzisz, to płynność tych akcji jest olbrzymia. Zresztą możesz sobie obejrzeć moje ostatnie nagranie, jedno z ostatnich nagrań odnośnie krachu właśnie na giełdzie, gdzie tutaj się zastanawiam i myślę tak sobie i nagrywam to, co właśnie wypowiadam w tym nagraniu, że no jeżeli będzie realizacja zysków z OFE, z tych wszystkich funduszy, to niestety, ale na pewno dotknie to banki, bo one kochają tego typu spółki i stąd mamy możliwość też pogłębienia tych spadków, bo jeżeli trzeba będzie upłynnić te walory, trzeba będzie wygenerować to do gotówki i tą gotówkę potem przenieść, czy to do ZUS-u, czy to do IKE, to skądś trzeba je wziąć. Tak więc to otwiera też dodatkową furtkę po to, że te banki naprawdę mogą tutaj nieźle pogłębić się, a potem może to być bardzo atrakcyjny poziom po to, żeby je można było odbierać. Tak więc no na pewno trzeba być uważnym. Na pewno trzeba trzymać rękę na pulsie i to jest taki istotny element tego, że na pewno to jest dobry czas, w którym warto się zainteresować, bo nawet jeżeli PPK nam ruszy już z kopyta, jeżeli za ten rok, dwa, ten napływ kapitału, który będzie miał miejsce na giełdzie, mam nadzieję, że ten PKP się przyjmie i PPK w ogóle odniesie taki sukces. Zresztą możesz też obejrzeć u mnie nagranie, gdzie są konkretne cyfry podane, jakie będą napływać na giełdę, to na pewno te środki nie ominą banków. Na pewno będą pompowane przez te środki i na pewno ich kurs będzie musiał wzrosnąć poprzez to, że będzie na to popyt. A jak będzie popyt, to podaż nie będzie w stanie tego zepchnąć, bo te miliardy będą napływać na giełdę. Tak więc no to są bardzo ważne rzeczy, o których Ci teraz mówię. I tutaj musisz się wykazać cierpliwością. Oczywiście samemu podjąć najmądrzejszą decyzję, jaką możesz, bo pamiętaj, że Ty podejmujesz najlepsze decyzje, nikt Ci nie może o nich mówić. Tylko bądź po prostu uważny, śledź informacje, obserwuj to, co się dzieje. Mam nadzieję, że właśnie te nasze przeglądy w takim cyklicznym charakterze Ci w tym pomogą i też Ci będą otwierać oczy na to wszystko, co się dzieje na rynku, bo myślę, że w kontekście właśnie tego, że raz OFE będą w jakiś sposób musiały wygenerować gotówkę, dwa, środki z PPK muszą trafić na rynek w tym horyzoncie czasowym, kiedy będą już gromadzone poprzez te składki. Tak więc no one będą po prostu wrzucane na rynek i będą te akcje skupowane. Tak więc to jest dodatkowa, olbrzymia szansa na to, żeby raz wreszcie w dłuższej perspektywie czasu, żebyśmy mieli do czynienia z hossą na warszawskim parkiecie, dwa, z mocniejszą wyceną, a nawet bardzo dużą wyceną, już patrząc bardzo długo horyzontalnie, poprzez te napływające środki, wyceną spółek tych największych, bo też o tym mówię właśnie w kontekście PPK, możesz wrócić sobie do tego nagrania, jak i też właśnie też krachu na giełdzie, bo to też jest w tym kontekście, to jest dosyć szybki temat do tego, żeby się tym zainteresować, bo pamiętaj, że to już rozbiór OFE już jest tak naprawdę przesądzony i te środki muszą w jakiś sposób zostać wprowadzone. Tak więc no, to wszystko teraz dzieje się właśnie na naszych oczach. Na naszych oczach to wszystko będzie powstawać, będzie się tworzyć ta historia i być może już nigdy nie będziemy widzieć takich poziomów. A wręcz jeżeli to naprawdę będzie się rozwijać w bardzo pozytywnym aspekcie, to tak naprawdę ta pewność jest dużo większa, że już nigdy nie będziemy widzieć tych rekordów, które będą się pojawiać na giełdzie, które jeszcze nastąpią, a myślę, że to nie jest absolutnie dno. Ja myślę, że to może być jeszcze w niektórych przypadkach, w niektórych spółkach jeszcze te sytuacje mogą się odbijać w zupełnie innych poziomach, bo ta wyprzedaż dopiero trwa, będzie się pogłębiać, na pewno nie jest zakończona i tak naprawdę mogą być jeszcze różne sytuacje i one na fali tego, że instytucje będą wyrzucać te pakiety, no to też inni inwestorzy, czy to zagraniczni, czy mniejsi, no wiadomo, stopy będą pękać, w jakiś sposób te akcje też będą trafiać na rynek i będą pogłębiać te spadki. Tak więc no, temat na rynku teraz jest dosyć nieciekawy pod tym kątem i trzeba być naprawdę bardzo ostrożnym. Ok, ale nie odbiegajmy od tematu. Mam nadzieję, że złapałeś puentę, że wiesz, o czym mówię i że rozumiesz przede wszystkim to, bo to jest bardzo istotne i to jest po prostu mega szansa na przyszłość, na to, żeby przemyśleć to i zbudować naprawdę bardzo ciekawy, zyskowny portfel. Szczególnie myślę, że będą tutaj wygrani inwestorzy długoterminowi, inwestorzy, którzy tworzą portfele dywidendowe, o których też możesz się ode mnie dowiedzieć w moich cyklach, bo dywidendę poruszam zawsze raz w miesiącu, gdzie dokładnie rozliczamy kolejny każdy miesiąc. Robiłem na ten temat systematyczne nagrania i będę robił, bo to jest podstawa. Jeżeli inwestujesz na giełdzie, dywidenda jest podstawą, jak również wszystkich tych, którzy właśnie tworzą portfele emerytalne. Myślę, że oni wszyscy długodystansowcy będą po prostu największymi wygranymi tego wszystkiego, co będzie się działo na warszawskim parkiecie w kontekście tych najbliższych lat, kilkunastu, kilkudziesięciu i myślę, że naprawdę oni, gdy przejdą już na tę emeryturę, będą czuć się, że wręcz jak można powiedzieć dzisiaj przysłowiowy emeryt niemiecki, że będzie go stać na to, żeby jeździł po całym świecie i cieszył się tak naprawdę z tego, że po ciężkiej harówie stać go na to, żeby po tylu latach wreszcie móc popatrzeć w lustro i powiedzieć, że kurde, podjąłem właściwą decyzję we właściwym czasie i dzięki temu mogę teraz zapewnić swoim bliskim i sobie przede wszystkim godną emeryturę i cieszyć się resztą życia, która mi pozostała właśnie w tym aspekcie. Myślę, że oni będą na pewno wygranymi i chciałbym, żebyś należał do tego grona. Obojętnie, czy właśnie interesuje Cię tematyka inwestowania długoterminowego, czy nawet krótkoterminowego, bo myślę, że jeżeli jesteś graczem, który chce zgarnąć z rynku 10%, 15, nie wiem, a nawet 5, wyjść i zapomnieć, to myślę, że na tych spółkach jak najbardziej też będziesz mógł generować takie zyski, czy to swingowo, czy też podłączając się pod trend, jaki będzie tutaj na rynku występował, czy też nawet grając na krótko, bo to też takie sytuacje mogą mieć miejsce. Generalnie no, każdy aktywny gracz będzie wiedział, w którym momencie wejść w rynek, w zależności od jakiej strategii będzie chciał korzystać. Jeżeli chodzi o liczbę akcji, no nie będę przytaczał tych cyfr, bo one są kosmiczne. To są olbrzymie ilości, ale możesz sobie zerknąć na kapitalizację. To są kolosalne pieniądze, to są po prostu takie pieniądze, że no ciężko będzie wymówić nawet te kwoty. Możesz tylko tutaj zwrócić na to uwagę. Dlatego tym bardziej te banki są po prostu tutaj istotne pod tym kątem, tak więc no, naprawdę trzeba tutaj to wszystko wziąć pod uwagę i zwrócić po prostu swoje oczy ku temu, co będzie się działo na WIG-u banki. Jeżeli chodzi tutaj o udział w indeksie, to tak jak widzisz, PKO BP ma 37%, tak więc on jest numerem 1, to jest kozak indeksu WIG banki, PKO SA 20%, tak więc widzisz, że już te dwie spółki stanowią ponad 50% całego indeksu, tak więc jak będziesz widział ruchy na WIG-u, banki, to będziesz wiedział, że do tych dwóch spółek, a trzeci jest potem tutaj SAN i będziesz mógł od razu widzieć, co tak naprawdę się na tym dzieje. Jeżeli chodzi potem o ING, zajmuje 8%, 5% Millennium, mBank 5,38, piątkę również Alior i pozostałe spółki już mają tutaj bardzo ułamkowe ilości procentów. I jeżeli chodzi o obrót w sesji, to też możesz zobaczyć, że tak naprawdę tutaj kartę rozdaje tylko PKO BP i PKO SA, czyli dwa największe polskie banki i one tak naprawdę nadają ton temu wszystkiemu, co się tutaj dzieje. Tak więc mam nadzieję, że przede wszystkim teraz już zrozumiałeś, dlaczego to jest istotne, dlaczego to może być Twoja szansa pod kątem tego, żeby budować swoją wiedzę, budować swoją sposobność na to, żeby można było tak naprawdę w bardzo ciekawy sposób znaleźć się na rynku, wiedząc tak naprawdę, na co patrzeć i pod jakim kątem zwracać na uwagę, bo wiadomo, że banki będą ciągnąć też inne spółki, bo gdzieś będą nadawać temu ton, to nie musisz im nawet interesować się konkretną spółką bankową, możesz interesować się zupełnie inną spółką, ale jak będziesz widział, że bardzo pozytywnie rynek bankowy wygląda na warszawskiej giełdzie, to możesz być, już Twoja pewność może wzrosnąć o parę procent, czy nawet o kilkanaście w stosunku do tego, że być może to już będzie pozytywny sygnał na to, że jednak na pozostałych spółkach się przeniesie ta euforia i będzie to wyglądać bardzo ciekawie. I teraz właśnie zerknijmy na WigBanki w kontekście bardzo długoterminowym. Popatrzmy, jak mieliśmy nawet tutaj 98 rok, jaką mieliśmy tą falę wzrostową, to była ta hossa wielka. Potem mieliśmy gigantyczną tą wyprzedaż. Potem mieliśmy znów podbicie. Jeszcze nie przebiliśmy wtedy tego szczytu, który miał miejsce właśnie w 2007 roku. Potem w 2014 mieliśmy dobicie, ale jeszcze nie przebicie. I potem nastąpiło przebicie tego historycznego szczytu z 2007 w 2018 roku, gdzie mieliśmy 9205 punktów, a tutaj przypomnę, mieliśmy w 2007 9075, tak więc już to miejsce historyczne zostało tutaj przetestowane i mamy tą zrzutę, którą tutaj możemy widzieć. I teraz tak naprawdę zerknijmy historycznie, no, wygląda to bardzo źle, no, krew się leje na bankach i właśnie pytanie, czy pokłosie jest wielu, wielu tematów, bo to naprawdę tutaj otoczenie geopolityczne, to wszystko, co się dzieje, jakie zapadają decyzje, ma olbrzymi wpływ na sentyment, jaki jest w stosunku do banków i musisz też śledzić tutaj te informacje bardziej już geopolityczne, bo już nie mówię tutaj o informacje płynące z banków, no chyba że to dotyczy, nie wiem, tak jak mieliśmy zawirowania wśród Getinu czy Idei. No ale takie sytuacje są sytuacjami jednostkowymi, raczej sobie nie wyobrażam takiej sytuacji w stosunku do PKO BP czy PKO SA. I tutaj tak naprawdę takie informacje Nie mają aż takiego wpływu, ale jak najbardziej z tytułu informacji geopolitycznej jak najbardziej już tak, jeżeli te banki musiałyby, nie wiem, finansować cokolwiek innego i by były do tego zmuszone, to na pewno by to się odbijało na kursie. To nie są takie podatne na jakieś drobne informacje jak spółki gamingowe, bo to jest zupełnie inny charakter branży, rynku i tak dalej. To są branże generujące olbrzymie zyski netto i tutaj naprawdę duże, duże pieniądze wchodzą w grę. Tak więc jak widzimy, ten charakter i wydźwięk banków mamy teraz bardzo, bardzo negatywny i możemy sobie teraz po kolei prześledzić właśnie w charakterze tych wykresów tygodniowych, tak na szybko nawet, żeby już nie przedłużyć tego nagrania, chcę Ci po prostu pokazać, że ta fala spadkowa, popatrz Santander, popatrz potem Idea, cały czas jest w tym ruchu bocznym, tutaj po tych falach spadkowych wiadomo o czym powstałem, czy Getin, czy Getin Noble. Cały czas te banki, nawet najmniejsze, są zrzucane, tylko BOŚ mieliśmy bardzo ciekawe odreagowanie w tym tygodniu po tej fali spadkowej, ale to o niczym nie świadczy, bo nadal gdzieś jesteśmy tutaj na poziomie tego tutaj dolnego ograniczenia tego ruchu przy wsparciu i ten ruch może być pogłębiany, bo dlaczego by nie? UniCredit również popatrz, co się zadzieje. Pomimo tego, że ta spółka z płynnością jest zupełnie inna, to zupełnie inaczej to wygląda. BNP, popatrz, BNP po tym bardzo ciekawym ruchu, to jest chyba jeden z najlepiej wyglądających teraz w ogóle banków. W końcu doszedł gdzieś do tego swojego punktu oporowego, nie mógł przebić tego pierwszego ustanowionego szczytu, cały czas gdzieś go bił, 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 aż w końcu tutaj odpuścił i tak naprawdę jeżeli będziemy przebijać ten ruch w dół, to czasami możemy dojść do tego poziomu, też nie wiadomo, co tutaj się wydarzy. Tak więc no, trzeba przede wszystkim oglądać to, jak to wygląda na wykresie handlowy, no, systematycznie zrzucany już jest od wielu, wielu tygodni, nie? Alior, w Alior to po prostu miał fajne podbicie, zresztą pokażę Ci na wykresie dziennym. No ten ruch każdy się nie podniecał, to był kilkuprocentowy ruch, największy wtedy na WIG-u 20, zresztą w moich omówieniach dziennych możesz to zasłyszeć, tak więc no i popatrz, i 3 dni po ruchu i po temacie, wszystko jest wybrane, wszystko jest sprzedane, wykorzystany był ten pik tylko pod to, żeby oddać te pakiety. mBank zrzucany systematycznie. To jest wykres dzienny, jaki on jest tragiczny w swoich skutkach dla wszystkich, którzy są ugotowani w te akcje, jeżeli oni z nich nie wyszli. Jeżeli jesteś zainteresowany stratą, jak ona wygląda, to odpal sobie moje nagranie na głównym kaflu, na moim kanale, jak sobie radzić ze stratą, to masz konkretne wyliczenia. Podstawisz sobie te cyfry, że jakbyś się ugotował po tym ruchu i wziąłbyś mBank za 435, to ile teraz musiałbyś odrobić z tego poziomu 318? To są kosmiczne poziomy, to są bardzo duże straty. Tak naprawdę to jest wielka tragedia wszystkich inwestorów indywidualnych, którzy są zapakowani teraz w te banki. Jeżeli nie wyszli w odpowiednim momencie, to naprawdę to wygląda źle. Millennium. Popatrz, no to są po prostu... Tak to właśnie wygląda. To można wręcz jakieś case'y książkowe.
Bardzo źle to wygląda. ING chyba wygląda o wiele lepiej na tle zupełnie innych banków, ale też to nie jest jakiś wydźwięk tutaj pozytywny, on gdzieś tutaj stoi cały czas w boku. Tutaj jak mamy, nawet popatrz, jak jest zrzucane. San PKO, tutaj masz, popatrz, największe obroty dzienne generowane, PKO SA, cały czas systematycznie zrzucany. Moment zatrzymania, oczywiście co? Być może będzie odbicie z tych poziomów, gówno prawda. I mamy jazdę w dół, tak więc mamy realizację, dalej zrzucanie pakietów, podaż jednak jest cały czas mocna, silna i potem popatrz, mamy PKO BP, też bardzo silne ruchy. Mieliśmy znów podbicie, znów wszyscy się nabrali, będzie jazda i co? I mamy zrzutę, nie? Tak więc mamy systematyczną zrzutę tutaj na bankach. No i te momenty myślę, że będą naprawdę ciekawe na bankach, bo jeżeli nadal będzie to pogłębiane, a kto powiedział, że nie może być? Może być tak, że jutro nagle, nie wiem, zaczną rosnąć, bo nikt tego nie wie, nikt nie jest w stanie przewidzieć tak naprawdę rynku, ale jedyne tak naprawdę, z czym chcecie zostawić na koniec tym nagraniem, to przede wszystkim, żebyś wiedział, dlaczego jest istotne to, jak mocno WIG banki właśnie wpływa na WIG20 i w ogóle na warszawski parkiet, jak to jest istotne, bo z tego nagrania właśnie już to wiesz, dlaczego warto jest obserwować, jak dużą wagę i siłę tak naprawdę przebicia mają banki na warszawskiej giełdzie i tak naprawdę, żebyś przede wszystkim był czujny, bo jeżeli już nastąpi ten moment, kiedy te banki osiągną ten swój poziom równowagi, gdzie to wyprzedanie już będzie na tak dużym poziomie, że jednak ta siła odbierających będzie już przeważać na ich korzyść, już będzie widać te symptomy tego, że być może to już będzie szansa na to, żeby się w jakiś sposób podłączać pod to, to myślę, że w perspektywie bardzo długoterminowej to mogą być bardzo ciekawe miejsca ku temu, żeby naprawdę budować ciekawe portfele właśnie w oparciu o te spółki, które na pewno będą tutaj właśnie dokapitalizowane przez, oczywiście w cudzysłowie, czyli ich kursy będą pompowane przez napływ środków z PPK, jak również przez inwestorów, którzy będą odbierać to, bo wiadomo, że najbardziej płynne, największe spółki, jeszcze raz zerknijmy na te cyfry, to są po prostu gigantyczne cyfry, to są cyfry, bez których żaden inwestor instytucjonalny, żaden inwestor zagraniczny, ci wszyscy najwięksi, którzy gdzieś tam patrzą na naszą polską giełdę i tak naprawdę cokolwiek chcą na niej zrobić i dokonać jakichś obrotów, to jest klucz. To jest jedna z tych rzeczy, na którą oni patrzą. To są właśnie największe banki. To jest to, co się na nich dzieje. To jest to, w jaki sposób mogą obrócić, w jakim czasie mogą obrócić tą kasę na bankach. Tak więc no, one zawsze będą na palniku, zawsze będą gdzieś pod ich ostrzałem i ty też bądź czujny i przede wszystkim podążaj za tym, Jak najwięksi gracze po prostu wchodzą i co robią na tym rynku. Tak więc no, warto przede wszystkim gdzieś pod tym kątem zbierać gdzieś informacje, obserwować rynek. Tak więc daj znać w komentarzach, czy coś przede wszystkim ciekawego dowiedziałeś się z tego nagrania, czy jest ono dla Ciebie jasne, czy jest ono dla Ciebie ważne. Tak więc mi oczywiście w podziękowaniu daj łapkę w górę. I myślę, że oczywiście jeżeli chcesz, bo może nie ma sensu robić tych takich spotkań systematycznie, jeżeli chodzi o WigBanki, w moim odczuciu jak najbardziej tak, ale może uważasz inaczej, to oczywiście też daj znać w komentarzach. Tak więc pozdrawiam Cię, trzymaj się, na razie, hej.